Cześć, ja jestem Olek i witam Was w kolejnym odcinku z serii SPORTZOO Ekstraklasa 2024 na 25. Dzisiaj otworzymy sobie czwartego hobby boxa. W środku jest autograf, kawałek koszulki i kolejny autograf lub karta One of One. 10 saszetek po 8 kart. Tutaj chyba wszystkie są takie same. Tutaj ta jest grubsza. To sobie od tej zaczniemy. Czyli tutaj będzie prawdopodobnie karta Letterology. Dokładnie tak. I kto? Koulouris z Pogoni. O wow, jeszcze z autografem. 4 na 9, bardzo fajnie. A dalej jest Michał Walski, Puszcza, Piotr Wlazło, Stal Mielec, Piotr Malarczyk, Korona Kielce, Dawid Kudła, GKS Katowice, Filip Szymczak, Lech Poznań, Aleks Ławniczak z Zagłębia i Next Gen Karol Knap. O, i kolejny autograf. Tym razem Kapładi z Legii 101 na 139, czyli to jest ten z trochę mniejszym limitem, czyli fajnie. Co dalej? Josema z Górnika, Michał Król z Motoru, Luka Zahović z Górnika Zabrze, Joel Pereira z Lecha Poznań, Marcel Gąsior z Motoru, Mateusz Cholewiak z Puszczy i Pride of the City Wrocław, Petr Schwarz ze Śląska oczywiście. Tutaj Ulvestad z Pogoni, Dominik Marczuk z Jagiellonii, Manuel Sanchez z Górnika, Mateusz Kochalski ze Stali Mielec, Alex Douglas z Lecha Poznań, Adrian Przyborek z Pogoni, Next Gen Wacław Sejk z Zagłębia Lubin, I karta numerowana, w sensie limitowana do 70, Felipe Nascimento z Górnika Zabrze. Tutaj Bartosz Kapustka z Legii, Nene z Jagiellonii, Klan z Lechii, Luizao z Radomiaka Radom, Czerwiński z Piasta, Chrapek z Piasta. Tutaj jak to się nazywało? Excellent Endurance. Taras Romanczuk, 11,39 km. I karta numerowana do 25 Michał Walski. Ta ma numer 1 akurat. Michał Walski oczywiście z Puszczy Niepołomice. Tutaj Roman Jakuba, Puszcza Niepołomice. Gita z Cracovii. Luquinhas z Legii. Nagamatsu z Korony. Podolski z Górnika Zabrze. Oskar Repka z GKS-u. Karta Puzzle Quest. Next Gen Antoni Kozubal z Lecha Poznań oczywiście. I karta limitowana do 70 Rafał Janicki z Górnika Zabrze. Dobra. Tutaj Adrian Diegues z Jagiellonii, Antonio Milić z Lecha Poznań, Arkadiusz Jędrych z GKS Katowice, Adrian Dalmau z Korony, Jan Grzesik z Radomiaka, Marek Mróz z Zagłębia, Krzysztof Kubica z Motoru. O, i kolejny autograf. I to jest level 3, czyli do 99. Arkadiusz Pyrka z Piasta Gliwice. No to to będzie no, na razie ten najlepszy z autografów. Nie licząc tego oczywiście.
Czyli tutaj już więcej takich fajnych kart raczej nie będzie. Dalej, Hotić z Lecha, Adriel Baloła z Lecha, Michał Siplak z Puszczy, Taras Romanczuk z Jagiellonii, Luis Darigo z Lechii, Radosław Murawski z Lecha. Tutaj Excellent Endurance 10,6 km. Sebastian Rudol z Motoru i Tomasz Huk 11 na 25 z Piasta. Tutaj Szikawka z Korony, Skalet z Motoru, Peglow z Radomiaka, Remakel z Korony, Rogala z GKS-u Katowice, Silva to jest były zawodnik Wisły Kraków, Burak Inca ze Śląska Wrocław, Action Heroes i Excellent Endurance z Lechii Gdańsk, Dominik Piła, 10,3 km. Dalej Cojocaru z Pogoni, Kamil Glik z Cracovii, Abramowicz z Puszczy Niepołomice, Galan z GKS-u, Mateusz Wdowiak z Zagłębia, Conrado Holz z Lechii. Tutaj kolejny Puzzle Quest. Excellent Endurance, Paweł Wszołek 9,56 km i Pride of the City Lublin, Burić. I ostatnia saszetka. Sarnawski, Sypek, Knap, Janicki z Górnika, Atanasow z Cracovii, Alfonso Souza z Lecha, Action Heroes Galan z GKS-u Katowice i Pride of the City Poznań Mikael Ishak. No, że dzisiaj traf naprawdę bardzo dobry. Trzy autografy, z czego level 2 i level 3, czyli te rzadsze. I Letterology z autografem 4 na 9. Jutro będzie ostatni hobby box. No więc dzisiaj też by było wszystko, więc jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Ja już się z Wami żegnam. Cześć!